Dzień dobry, BydgoskiFyrtel. Witam serdecznie moich widzów. Dzisiaj miejsce wyjątkowe. Wyjątkowe ze względu na to, że nie tak dawno temu to jeszcze w ogóle nie była Bydgoszcz. Czyli witam Was wszystkich z Fordonu. Tak, tak, często piszecie w komentarzach, nagraj coś z Fordonu, nagraj coś z Fordonu. No to idę dzisiaj na spacerek do tej pięknej dzielnicy Bydgoszczy. Jednak wybór padł na stary Fordon. Muszę Wam szczerze przyznać, że ten odcinek jest spontaniczny, więc przejdziemy się, krótki spacerek, parę ciekawostek, ale dzisiaj głównie chciałbym Wam pokazać to miejsce, bo prezentuje się wyjątkowo ładnie. A najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że dzisiaj jesteśmy sami. Macie, moi drodzy widzowie, prywatną wycieczkę. Tylko wy i BydgoskiFyrtel i stary Fordon. Zapraszam. Mam propozycję, że na jakiś czas pożegnamy się z moją twarzą i rozejrzymy się dookoła, więc taki oto widok. Jednak musimy zacząć historią bolesną, tak jak historia naszego kraju. Miejsce to przypomina o mieszkańcach Fordonu, którzy nie współpracowali z najeźdźcami w czasie II wojny światowej. Ślady, które widzicie, to są ślady po amunicji, gdy w czasie II wojny światowej najważniejsze osoby dla Fordonu, czyli w tamtych czasach byli to burmistrz, ksiądz, ale także zwykli mieszkańcy tej wtedy małej miejscowości. Są wymienieni drogerzysta, wikariusz, dziekan, zawody dziś zapomniane, ale też oczywiście były też dzieci, harcerze. Dlatego warto o tym pamiętać, kiedy się tutaj jest. Znicze są do dziś, więc pamięć wśród mieszkańców Fordonu jest wciąż żywa na ten temat. Rynek, na którym się znajdujemy, można powiedzieć świeżynka, niedawno przebudowany. Cały projekt rewitalizacji Starego Fordonu obejmował przebudowę starych ulic, nie tylko na rynku, ale i dookoła. Tutaj też widzimy pomnik właśnie poświęcony czasom II wojny światowej.
Piękne kamienice. No i gwiazda dzisiejszego odcinka, czyli więzienie, które robi na mnie niesamowite wrażenie, bo no czy jest na świecie jakiś drugi stary rynek, gdzie wychodzisz z paki i jesteś na starym rynku? No nie. Albo jesteś sobie na starym rynku i tutaj paka. I tutaj moja drobna anegdotka na temat tego miejsca. Kiedy był pierwszy sezon rynku w Fordonie zrewitalizowanego, było tutaj, to było lato, kino familijne, jakaś bajka dla dzieci. No i cóż, kiedy spędzasz kilka lat albo jeszcze dłużej w jednym pomieszczeniu, budynku, to interesuje cię wszystko, co się dzieje dookoła i takim oto sposobem chłopaki sobie oglądali na telebimie baję. I było to pewnie jedno z większych albo oddzielnych wydarzeń w ich życiu. Ucieczka od rutyny. W czasie moich opowiadań pozwoliłem sobie dzisiaj na użycie materiałów, które właśnie oglądacie. Podesłane zostały przez użytkownika, którego nazwę znajdziecie w opisie filmu. Raz jeszcze dziękuję, kolego. Twój wkład jest bardzo duży w powstanie tego odcinka, bo ujęcia są topka. Zresztą myślę, że moim widzom też się podobają. Lecimy dalej. Raz jeszcze dziękuję, kolego. Figurka religijna. Tutaj dary. Kwiaty i znicze sztuczne, ale też i prawdziwe róże. I nie tak daleko od rynku, który właśnie mamy za plecami, znajduje się następny kościół, który historycznie był kościołem innego wyznania, o tym za chwilkę, ale jeszcze w tym miejscu, gdzie się aktualnie znajdujemy, no jest ciemno, ale godło, symbol, herb, na który patrzycie, przypomina o czasach, gdy w Fordonie sądzono za czary mary. I dziś to się wydaje śmieszne, ale niestety kara za czary była najwyższa. I I to w taki niezbyt przyjemny sposób, jeśli można w ogóle podzielić, jeśli można w ogóle sklasyfikować przyjemność końca drogi życia, bo było to związane z ogniskiem i stosem. I tak wyglądał koniec niewinnych ludzi, często kobiet przeważnie, bo jako wiedźmy nazywane były. Jak się domyślacie, <laughs> były niesłusznie skazane, ale nie było przebacz i wyrok zapadł. A tutaj właśnie w tym miejscu wydarzyła się rzecz, która nigdy nie powinna mieć miejsca. O, świecą latarką w zakładzie karnym w więzieniu. Szukają kogoś? Sorry, musiałem przerwać, ale widzę, że tam latarką po ścianie. Ale dobra, wracając. Tutaj właśnie w tym miejscu został zburzony ratusz. I to nie tak dawno temu. Wyobrażacie sobie takie dziedzictwo? Zostało zrównane z ziemią. I dzisiaj mamy tutaj dziado parking i znak łazienki. Aczkolwiek to chyba nie jest ta łazienka. Ale nic innego nie widzę. Więc jak już zburzyli ratusz, to mogli postawić chociaż kibel. A jest coś takiego. No, Bydgoszcz wciąż mnie zaskakuje. Zarówno swoją pięknością, jak i takimi oto zjawiskami. Poza pięknymi, odnowionymi kamieniczkami oczywiście znajdzie się coś dla fanów urbexu. Opuszczone. Bo naprawdę chętnie bym zawitał do takiej, ale to nie jest temat na dzisiejszy odcinek. I niestety prawdopodobnie w tym wypadku jest to w ogóle niemożliwe. Ale nigdy nie mów nigdy. Może w przyszłości. Fajnie by było. Dobra. Wracamy na rynek po to, by iść dalej. Wow, patrzcie, jak się wyłania. Gwiazda kina. No jest piękny. Klasa sama w sobie.
I ogólnie mało ludzi w Bydgoszczy wie, że to tak wygląda. Tak mi się wydaje przynajmniej. Jest jeszcze to mało zakorzenione w świadomości bydgoszczan. Ale jestem pewny, że prędzej czy później coraz liczniej mieszkańcy z rdzennej części miasta będą tutaj spędzać swój czas, tak jak ja dziś. No ale ja dziś widzę, wpadłem tylko ja w Bydgoszczy na pomysł, żeby sobie tutaj wpaść na spacerek, bo poza mną nikogo tu nie ma. Nie rozumiem. No ale cóż, lepiej dla mnie. Dobra, teraz czas na parę słów o naszym pięknym więzieniu. Pierwszą ciekawostką jest to, że przez pewien okres swojego funkcjonowania pełniło funkcję tylko dla kobiet więzienia. I miało nawet swoją gwiazdę. Swój wyrok odbywała tutaj Rita Gorgonowa. Jeśli słuchacie podcasty o ludziach, którzy trafili do więzienia albo powinni tam trafić, to na pewno kojarzycie temat, bo wiele kanałów przybliżało tą historię. Mówimy tutaj o dwudziestoleciu międzywojennym, więc można sobie sprawdzić, jeśli ktoś by się chciał bardziej zagłębić w ten temat. A my teraz idziemy w jedno z bardziej ciekawszych miejsc Bydgoszczy. No, taki widoczek. Jest ten dreszczyk emocji, co? Nierzadko się przechodzi obok paki. Pierwsza ciekawostka. Wieżyczki, które oglądacie, już nie pełnią takiej funkcji jak w Prison Break, bo ze względów technicznych nie ma takiej potrzeb. Już nie jest tak, że stoisz i patrzysz, czy idzie, idzie, bo nie, masz takie zabezpieczenie elektroniczne, że dzisiaj już nie stoją strażnicy na wieży i nie pilnują, bo system zabezpieczeń jest zupełnie inny. Idziemy dalej i najciekawszy element moim zdaniem. Cykora mam, bo jest naprawdę mocny. No, nie życzę. Wow, ale perełkę znaleźliśmy. Na spontanie. Kurczę. Ten odcinek było warto nagrać tylko ze względu na ten samochód. Cudo. A jak idealnie pasuje do Fordonu.
Piękności. No ale zboczyliśmy od tematu, że nie życzę nikomu, żeby poszedł te parę metrów dalej i przekroczył tą bramę, bo no cóż, żadne dobre wiadomości w życiorysie w takim wypadku. A tutaj właśnie idąc tym odcinkiem, na który patrzymy, to wyjątkowy dreszczyk emocji, no bo normalnie możesz się poczuć, jakbyś tam był. Słychać normalnie, jak sobie gadają, ziewają i życie się toczy. I no nic, pozostaje mi tylko życzyć wytrwałości w tych ciężkich chwilach. Głowa do góry. Kiedyś, kiedyś wyjdziesz z tej bramy, ale dobra, już zostawiam chłopaków w spokoju i ruszam z kolejną ciekawostką. Tutaj zaraz zobaczycie coś, czego myślę, jeszcze nie wszyscy w Bydgoszczy widzieli, a jest no jedną z naszych nowych wizytówek, ale tymczasem wracamy do gwiazdy odcinka po raz kolejny i tutaj nie wiem, kto wybierał ten napis, ale no gorzej chyba dobrać się słów nie dało, gdyż mamy napis bonus intra melior exi, co oznacza dobrym wejdź, lepszym wyjdź. No, świetny tekst na pudło. Chciałbym też powiedzieć, że dzisiejszy odcinek jest bardzo spontaniczny. Nagrywam go w środku tygodnia i nie wykluczam w przyszłości powrotu do Fordonu starego, gdyż jest tutaj masa historii do opowiedzenia, których dzisiaj nie poruszymy. Nie wyczerpię tematu w całości, więc na pewno jak przyjdą cieplejsze dni, to wrócimy tutaj poruszyć wiele innych kwestii, ale będąc w Fordonie nie mogę wspomnieć o tym, że była to mieścina bardzo wielonarodowa. Nawet sama Bydgoszcz sobie była zróżnicowana narodowościowo, ale tutaj to była wyjątkowo podzielona na Polaków, prawosławnych Niemców i Żydów. Z dużą ilością tych ostatnich, którzy ogólnie przed II wojną światową byliśmy dla nich jednym z większych domów. Naród, który nie posiadał swojego państwa, co się zmieniło po II wojnie światowej.
Był najbardziej zadomowiony u nas w Polsce, w jednych częściach kraju bardziej, w innych mniej, w innych miastach bardziej, w innych mniej, a właśnie Fordon był miejscem, gdzie byli bardzo licznie obecni i nie tylko ilość, ale też jakość, bo mieli tutaj właśnie swoje biznesy, nazwy zawodów wykonywali, które dzisiaj nie istnieją, które na przykład czytałem na początku na tablicy upamiętniającej. Ale tak jak powiedziałem, ja tutaj wrócę i dokończę pewne niedokończone tematy. Ale w tym miejscu właśnie poprosiłbym Was o subskrypcję kanału i łapkę w górę. Dzięki temu jest większa szansa, że tutaj wrócę w inne miejsca, bo to właśnie dzięki Wam kanał działa dalej. Ja robię swoją robotę, nagrywam, a Wy oglądacie i też napędzacie ten kanał. Więc jeśli już oglądacie, to bym Was serdecznie poprosił o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Wielkie dziękuję. Idziemy dalej. Nabrzeże. Jeden z elementów rewitalizacji Fordonu. I tutaj niektórzy <laughs> zarzucają oczywiście betonozę, ale z drugiej strony no bez przesady, no tutaj jest park, trawa, czy polana, czy jak tokolwiek nazwać, więc zieleni nie brakuje, no już nie przesadzajmy. Można też czasem coś takiego zrobić. No i ten dumny napis podoba mi się ogólnie. Ja jestem zadowolony z tego, jak to zrobili. Tutaj mogą cumować jednostki wodne, jeśli stan poziomu Wisły na to pozwala, z tym bywa różnie. Patrzcie. Powinienem na nią skoczyć i nie wiem, popłynąć do centrum na przykład miasta. Tak się wyciszyłem trochę, bo taka ciekawostka. Za mną jest miejski monitoring. Tutaj. Więc ja nagrywam was, a oni nagrywają mnie. A skąd o tym wiem, że oni nagrywają mnie? Że kamera za mną się porusza, bo to słychać. I jest taki charakterystyczny dźwięk, kiedy kamera za tobą podąża. No i tak jest, ale cóż, muszę się przyzwyczaić do kamer. Ale jednak No i tyle, więc ktoś tam sobie z miejskiego monitoringu mnie ogląda, ale no tak jest, jak chodzisz z kamerą i tyle. Zawsze ludzie krzywo na ciebie patrzą. Taka profesja. Nic nie poradzę, sam to wybrałem, ale ciekawostka. Dziwne uczucie, jak idziesz i słyszysz tą kamerę, co za tobą chodzi. Dobra, więc mi nabrzeże się podoba, kajak mi się podoba, chętnie bym na niego skoczył i dopłynął, jakoś przedostał się do Brdy i dopłynął do centrum miasta. A tutaj mamy całą polanę. To był chyba ostatni etap rewitalizacji. I dla mnie to jest, wiecie, odpowiednik drugiej Wyspy Młyńskiej. I nie mogę się doczekać, aż przyjdzie lato, bo chętnie już spędziłbym czas w innych okolicznościach, ale dzisiaj też jest przyjemnie. I powtórzę się raz jeszcze, że mam prywatne studio nagrań w postaci starego Fordonu, bo tutaj nikogo nie ma, a jest wieczór po prostu. Nie jest noc, jest wieczór. Dobra, i kolejna sprawa. Napiszcie w komentarzu, czy wiedzieliście o tym, że tutaj powstało coś takiego w naszym mieście. Kolejny punkt, z którego możemy być dumni, bo mi się wydaje, że wiele ludzi po prostu nie kojarzy, co tutaj zrobili. A jest to jedno z ciekawszych miejsc w naszym mieście na spędzanie czasu. I oczywiście są Dni Wisły i różne inne wydarzenia organizowane tutaj. Dobra, ścianki wspinaczkowe. Ogólnie może wygląda niepozornie, ale nie jest tak łatwo wejść. I tutaj zastanawia mnie, dlaczego ogrodzili to płotem, jakby to budowali, bo przecież to już było oddane do użytku. Jestem praktycznie pewny. A tutaj, uwaga, głębokie wykopy. Ja raczej widzę górę, a nie wykopy, ale dobra tam. Chyba że to powiększyli, bo to nie było takie duże. Też tutaj się tyle zmienia, że naprawdę ciężko mi stwierdzić. No a tutaj oczywiście moje ulubione miejsce. Tak, czekam na lato, aż będę mógł w pełni korzystać z tych dobrodziejstw nad Wisłą. No nie mogę się doczekać pierwszego treningu.
I na pewno go zrelacjonuję na Instagramie, bo posiadam o tej samej nazwie BydgoskiFyrtel i jest tam dużo materiałów. I tak swoją drogą właśnie na Instagramie no przegonili nas, mnie na YouTubie, więc tym bardziej klikajcie subskrypcję, bo nie może być tak, że na Instagramie jest już nie wiadomo ile, a YouTube został w tyle, więc nadganiamy, nadganiamy i subskrybujemy kanał. Dobra, widzę, że w Fordonie starym jest ewidentnie problem z toaletami. <laughs> Bo ja się pytam, co to ma być. No, to już komentarz pozostawiam wam. Synagoga, oczywiście. Przed chwilą opowiadałem wam o Żydach, którzy mieszkali tutaj bardzo licznie. I tutaj właśnie mamy dowód na to. Ale z zewnątrz bardzo ładnie wygląda, a w środku nie musicie mi dziękować za ujęcia z wnętrza, które jest zamknięte i niedostępne dla wszystkich i je właśnie oglądacie. <laughs> Spoko, miło mi. No. Z zewnątrz wygląda na zrobioną, ale wewnątrz jest w stanie takim, jaki widzicie i nie jest na co dzień używana. Ale tutaj powstała kolejna rzecz, więc ja tutaj naprawdę bywam często, a dalej się wszystko zmienia. I wiem, że nie lubicie moich typowo gastro odcinków, no ale ja będę musiał tutaj wpaść, bo wygląda tutaj to tak zachęcająco. No kawał dobrej roboty zrobili. Już pomijając, że to jest stary Fordon, jest klimat synagogi, więc chętnie to przetestuję, ale to pewnie właśnie bardziej na moim Instagramie, żeby nie robić z YouTube'a kanału gastro mojego, tylko jest BydgoskiFyrtel. I dlatego, jako że jesteśmy Bydgoskim Fyrtlem, opowiem wam o tym i o tym, a na to tylko spojrzymy i się chwilkę zachwycimy tym muralem. I mieszkańcy Fordonu w witrynach symbolizują, jest to tak zwana wystawa Powroty, która symbolizuje powrót Fordonu do macierzy. O, a tutaj z drugiej strony, więc to jak dla mnie to jest wizualnie jeden z lepszych punktów gastro na mapie Bydgoszczy, że wiecie, tak zachęca, jak idziesz z zewnątrz i żeby skosztować to. Tutaj jeszcze pompa miejska z XIX wieku, a działała do lat 60. XX wieku. Ale to tyle.
Ja jestem bardzo wybredny, jeśli chodzi o gastro. Musi być coś więcej, o na przykład coś takiego, <laughs> już dobry pomysł, ale chodzi mi o to, że lubię, jak gastro ma coś więcej, a tutaj już pierwszy plus, bo miejsce, wygląd to już ma duży wpływ i no i będziemy testować. Ulica Bydgoska w Bydgoszczy, ale w Fordonie. Był pomysł, żeby na więziennym murze, który właśnie oglądamy i się ciągnie wzdłuż promenady, zrobić jakieś malunki, ładne rysunki, żeby nie było tak smutno i ponuro, ale widzę, że nie zrobili. Tylko dali takie coś, płot, no po prostu jest płot przed murem, żeby nie ocierać się bezpośrednio o mury więzienne. No dobrze, moi drodzy, w tym momencie zakończymy dzisiejszy odcinek. Krótki spacerek. Mam nadzieję, że się podobało. Tak jak wspominałem, na pewno wrócimy do starego Fordonu. Dzisiaj tylko taki krótki spacerek, bardziej lifestyle'owo. Chciałem po prostu Wam pokazać, jak spędziłem wieczór. Bardzo lubię to miejsce, więc chętnie tutaj zawsze wpadam. Dzisiaj wpadłem z Wami. Dziękuję za Waszą obecność. I co? Widzimy się co tydzień na moim kanale. Pozdrawiam serdecznie. Heja!